Witam. Dzień dobry.
Siemasz, Adrian.
Masz taki refleks, żeby zablokować erkę tego? Mordekaisera?
Nawet niepotrzebny refleks, tylko musisz wiedzieć, kiedy on będzie chciał cię zerkać. Musisz myśleć jak Mordekaiser.
No i tak powiedzmy, powiedzmy, powiedzmy. No też jakimś wielkim fanem Souls-like'ów nie jestem, jak mam być szczery. Cierpliwość do gry, gry komputerowej to nie jest moja mocna strona. No ale grałem magiem i powiedzieliście, że to był scam. Izaka ta... Ale Izak się wkurwił na to, że go wyzywali, że gra <laughs> magiem. Pamiętam. Ja sobie grałem magiem i... <laughs> Na przykład ktoś, ktoś tam bossa ileś robił, jakiś Ortiz, a ja wchodzę na bossa, <laughs> robię, robię te takie meteoryty i gościa, <laughs> gościa nie ma.
Szerszeń dla ciebie, Roch.
Nie, no gameplay, gameplay maga był spoko. Jeden z lepszych.
Dobra, easy.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Spoko, fitersik.
Fucking Senna. No oczywiście twój bat, oczywiście twój bat, misiu. Tises, dzięki za suba.
A, on gra Ignite'a. <clears throat> Mm, trochę lipa. Niezły hitbox. Dajcie mi klipka z tego.
O kurwa, Listen idzie, ale jaja. A my leśnika mamy?
Jak dla mnie to mnie to nie trafiło. Nie wiem, nie trafiło mnie to. Nie wiem, no dziwnie to wyglądało. No byłem pewny, że mnie to nie trafi, tak bym włożył.
Co my robimy? Interesting.
Kiedy Dota z Remkiem?
Dobra.
Nie wiem.
Wróć za głupi na dotę.
Jesteś za głupi. Jest taka szansa, że pogram w Starfielda, zobaczę.
Dawaj w tego, jak to się nazywa? W kosmos. Bym obejrzał gameplay kosmosowy. On się zerkował. Ciekawe, czy na Maszko będzie. A tak speeda nie wziąłem, nie? Ta.
Dzisiaj powiem tak, że kofeinka mnie nie siekła, no. Chyba trzeba więcej kofeiny wypić. Ping? Nie ma pinka. O kurwa. Ty, no co on robi? Co jest?
Jeszcze to przeżyłem. Nie wiem, jak ja to przeżyłem, widzowie. Siema, Galaranx. Czy on zasłoniłeś czat? To tam mi, mi najlepiej pasowało.
A ty masz nadal zasłonięty lewy, lewy górny róg, czy nie?
Nie.
Bo miałeś...
Ja nie...
Miałeś ostatnio i ten... Znaczy w sumie nie ostatnio. Jakiś baner miałeś tam, nie było widać statysta... statystyk czempiona twojego na linii, tak to wkurwiało. O. The fuck? A że on tutaj zginął? Kurde, mogę w maskę iść tutaj, ja mogę nadal iść, w sumie. Nie, w maskę trzeba iść chyba. Maska Void Staff. No, scena super useful, jak coś. Zaraz Jarvan czwarty serką przyjdzie. Jeśli skończy. Nie no, jakby Les nie uciekał z golemów tutaj w lewo i trafiłby tylko Jarvana czwartego na trzy czwarte, a Aszkę by nie mógł trafić, to wydaje mi się, że coraz lepiej było jakby walka pod T dwa. Się dziwię w ogóle, że on to był. Wybrał śmierć. Jak prawdziwy wojownik. No ta, ta. To się zamolenie pizdy totalne w poniedziałek, człowieku. Where is Ashe? O, Ashe is here. Mam nadzieję, że użyję Q przez creepy. No, dawaj, dawaj. O, prawie się udało.
Jak ja dostałem obrażenia, skoro W użyłem? What?
Ty no dziwne rzeczy się dzieją.
Może turret zaatakujesz? O, dziękuję, kurwa. O, fajnie. Dogadujemy się z nią, nie? Czy grałem kiedyś w jakąś część Dynasty Warriors? Nie.
Ale ja nic na czacie nie piszę.
Czemu jesteś taki toksyk w lolu? Czekaj. Co? Co teraz zrobiłem? Nie do rozmowy jestem. <laughs> Nie do grania z- na bocie jestem. Trzeba poczekać na flasha. Ty, który, który to już gang na topa?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Sojusznik pokonany.
Aj. No nie, Lela coś w kuwecie robi. Oby to nie było to, co myślę.
No i sparowałem teraz Muerkę na przykład.
Nice. Tylko trzysta godzin Lisi na, na topie siedzi, także jest okej. Jarvan? No. Kurwa, flash poleci na mnie. Ta. O. Uff. A miała pinka senna. Dawajcie, jeszcze, jeszcze sto minut na topie, wytrzymamy.
Pójdę na... Mogę iść bota.
Ta? No to ja pójdę, pójdę topa, bo niech Akali pójdzie, niech traćmy teraz. Po co mi ten kot, który... A, Żelela. No nie wiem, no. Jest sobie, nie?
Idź topa.
Głowa cię kurwa boli.
Zniszczono twoją wieżę. Sojusznik pokonany.
Pse, to muszę iść.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Przeciwnik pokonany.
Dobra, Kali chce być na bocie, to ja idę na mida. Albo... Z... Nie, stary, idź mida, ja zostanę top, to nie ma sensu.
<laughs> No, no, no co ty?
Idź, ja...
Ty myślisz, żebym do topa został? Jakiego mam koteła? Jakiegoś przygarnęliśmy takiego.
Ech.
Takiego normalnego kota. Normalny czarny kot, nie? Czarno-biały. Wąs ma jak pewny banasz, malarz.
Ja Galerang streamuję spontanicznie gierki. Jak zachce mnie się ochota, ja nie planuję typu, że za miesiąc pogram w to czy coś. Jedyna gra, w którą planuję zagrać, to Stalker.
Ta zagra na pewno.
Stalkera na pewno.
Stalker wyjdzie. Troll.
No, no mam nadzieję, że wyjdzie, no.
Kurwa.
Kocham takie gry, że jedyne co musi zrobić Mordekaiser, żeby wygrać grę, to stać pod trzecim towerem.
Przecież jak miałeś listę na pięćdziesiąt minut na topie, no to co ma innego robić?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Do mogą być.
Twoją wieżę.
Alistair bez flasha, Jarvan też, Ahri chyba też. Aha.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Koniec serii. Wróg sieje spustoszenie.
Aj.
Muszę się zabić wroga. Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Autofill, jungler. What can go wrong? pięćdziesiąt minut for top lane. <laughs> Nice. Two turrets. <laughs> Yeah. Two persons, two turrets. Dwa turety na topie są. Dwa turety, prawda?
Sojusznik pokonany.
No to jest rola, kurwa. O, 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 o! No! A.
Przeciwnik pokonany.
Chciałbym manę, ale nie kliknę. Nie ma opcji.
Przeciwnik dominuje.
No to co, nie? Powoli robimy czapkę. Co sądzisz o stylu grania The Bausa? Mm, co o nim sądzę? Mega wkurwiający i dla osoby, która jest przeciwko, i dla osoby, która jest z nim w zespole. No raczej w dziewięćdziesięciu pięciu procentach nie chcesz, by mieć go w zespole.
Baron?
Nie mamy... Nie mam branży na Nashora. Nasz Nashor jest mega chujowy. O, witam wszystkich Delordowiczów. Tutaj jest odskocznia. Zamiast nudów z oglądania YouTube'a są nudy w LoLu.
Sojusznik pokonany.
Czy wam to pasuje, to zostańcie, rozgoście się cieplutko. Może nie podpowiem wam, w co możecie zainwestować. O, ginę. O, jednak nie. O, nice.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Koniec serii.
No i tyle, nie? O, nice.
Zajebałeś barona? Ja pierdolę, co?
Dobra, let's go, let's go, nie?
Przeciwnik dominuje. Przeciwnik pokonany.
Muty Doroty, cześć, cześć. Dzisiaj narzekałem, jak, znaczy słyszałem, jak Delord narzeka na to, że paczki musi odbierać, sprzęgło kupować. No życie streamera nie jest mlekiem i miodem płynące, nie? Trzeba doceniać to, co się ma.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Wysprzęt. Ej, Malano, już, już odpowiedziałem ci, Malano. Malano, czy nie?
Walczymy o smoczka?
On ma odpowiedzieć jest nie wiem, ale możemy spróbować, nie? O, zostałem podświetlony, moja pozycja jest znana, ale mam flasha.
Koniec serii.
O. No to robimy smoka chyba.
Kurwa mać, no. pięćset flaszy.
Pasza biceps. A jeszcze telefon odbiorę. Tak, słucham? Yy, tak, o co chodzi?
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik jest legendą.
Halo Remek? No kurwa.
Sojusznik pokonany.
Zniszczono twoją wieżę. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No to przez telefon kurwa gada, no. I chuj, no, G G.
No sorry Bruce, kurwa, ze czternasta dzwoni z banku, się pyta, czy może wejść. Ale co ja miałem więcej zrobić? Ja trafiam te spele.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
Nie, ogólnie trzeba banować Jarvana. Ten champion jest disgusting, niezbalansowany. Kurwa, trzeba to banować. No nie da się na to kurwa grać. Już ostatnio o tym mówiłem.
Nie, da, da się, da się. Tylko jest autofill w lesie niestety. Dobra, nie wiem, Mejai trzeba zbudować, I guess. No i to się stało, że zabiliśmy Aszkę, znaczy, sorry, zabiłem, <laughs> zabiłem Aszkę, bierzemy Drake'a i jeszcze nam biorą Inki, bo powiem wam, że telefon mnie trochę rozproszył i nie wiem, co się stało. Trzeba uważać, zaraz szesnasty level mam. O kurwa. O. Dobra, R K Alistara. Flash łysego z jakiegoś powodu. O co on robi? Ej, fajnie jakby Zero miał więcej niż tysiąc trzysta many, kurwa, nie? Na piętnastym poziomie. Ja mam bazowo siedemset many tym czempionem. <laughs> No ale mam pasywkę, która zwraca manę, tylko że jest okej, jest okej.
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Koniec serii.
Ej.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Dziękuję Kataplayerzy to szczury za subika. Ziemniaczki, fryteczki, dzięki za czternaście miesięcy.
No ale nie, no inne czempiony mają normalną manę, nie? Zera przez to, że ma pasywę, to nie ma many. Ale no I D K, to jest dla mnie lekki bullshit.
No w sumie plus jeden, bo tak jakby nie masz pasywki.
No, no ja totalnie mam pasywy, no tak.
<laughs>
Gdyby mi dali trzysta many więcej, a nie miałbym tej pasywy, to wszystko byłoby okej. Jak ja mam w kurwa w teamfightie zaatakować takiego Jarvana albo coś? To jest niemożliwe. Ale co ty gadasz, Laczek, no, co ty gadasz? Dobra, to, to przykład inny. Jest ka taki, taka postać K'Sante i on może użyć sto razy sto Q na swoim basemanie, a Zera może użyć dziesięć Q. Tylko masz tacze, nie?
Sojusznik pokonany.
O.
Sojusznik pokonany.
Barona robią.
Widzę. Mamerkę, mamerkę.
Dobra, jedna osoba strzelana przynajmniej. No to niech zrobią tak, że ta, ta pasywa działa na spelach, no nie będzie problemu, nie? Kto zrobił? Kaiser chyba. Nie wskoczy, nie wskoczy.
Legenda.
Nie mam mawa. Kurwa, nie mam kogo zerkować. Ej! Spełnianie marzeń.
Jestem.
Szybko, szybko, ona mnie sfreszuje. Flashelistar.
Ej, ej, tu masz erę.
Widzę, widzę.
Koniec serii.
Ekipa!
Koniec serii.
A ryży, ale bez T P K jest.
Przeciwnik pokonany.
Go Baron.
Dobry call, dobry call, Bruce. O, już many nie mam. Jest jak rodzina.
Kup se potka za pięćset.
Ty, no faktycznie, dobra. Blokuję roła, jak będę się rozstawiał. Nie mam flasha, do mnie będą skakiwali. Kurwa, rozdzieliliśmy się, nic nie widzimy. Mogę iść na dole? No mógłbym zerkować Aszę. W teorii. No ale nie mam nikogo, kto mi Arrowa zablokuje na mordzie.
Ari Besery.
Dobra. Tu, tu! Tu, kurwy jebane! No skurwysyny! Drużynowe! Kurwa, bym tą... Dawaj do Akali, do Akali dołącz, do Akali dołącz, do Akali dołącz! A nie możesz, nie możesz, jesteś martwy. Dobra, dobra, to, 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 dasz radę, nie dasz rady, kurwa. Przez turet, przez turet, przez turet. No przez kurwa, u, u, dawaj, dawaj, dawaj! Da, dacie radę, dacie radę. Na chillu, na chillu, na chillu. Teraz na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie już.
Pokonany.
Dobra, nice. Ale widzieliście, co zrobił Łysy? Skurwysyn czy nie?
Twoja drużyna
Kapcia Mordekar, Mordekaiser, <laughs> Mordekaiserowi sprzedał.
<laughs> G G.
Przywoływacz się rozłączył.
<laughs> Ale kurwa, emocje.
Teraz klękaj, Bruce. Do, klękaj do miecza, kurwa, za te słowa.